Hej, jeśli masz działkę z ogrodem, to pewnie masz również pełno różnych narzędzi, innych szpargałów. Gdzie to wszystko trzymać? Można kupić gotowy domek narzędziowy, ewentualnie zbudować. No i postanowiłem spróbować swoich sił. W kilku odcinkach zobaczysz, jak zbudowałem niewielki drewniany domek komórkę. Zapraszam. Tu jest takie ukryte i niezagospodarowane od lat miejsce pod drzewem, gdzie nie ma trawy, żadnych roślin, kwiatów i można to wykorzystać pod budowę niewielkiej komórki. Jeśli decydujecie się na budowę budynku gospodarczego, niewielkiego domku czy drewutni, to zapoznajcie się z przepisami. Generalnie na takie małe drewniane budynki bez fundamentów nie potrzeba zezwoleń, jednak czasami należy to zgłosić i warto to zrobić dla spokojnej głowy. Nie będę tu rozstrzygał poszczególnych przypadków, więcej informacji znajdziecie w internecie i w swoich lokalnych urzędach. Długo zastanawiałem się, jak i z czego zrobić podstawę dla domku. Można by wykopać, wysypać piach, cement, położyć płyty chodnikowe. Często jest tak robione, ale tutaj jest sporo korzeni, poza tym nie chcę betonowych kafli czy kostki. Można by również po prostu położyć kilka płyt i na nich stawiać domek, jednak zostało mi sporo kotew z wcześniejszych prac, kilka belek i wykorzystam ten materiał, będzie nieszablonowo i oryginalnie, więcej myślenia, kreatywności i zabawy. Nie mam żadnego gotowego projektu, to wszystko jest gdzieś tutaj w głowie. Zacząłem od wytrasowania budynku. Wbiłem w rogu działki kawałek listewki na około pół metra od siatki. Zostawiłem tyle miejsca, żeby w razie potrzeby zmieścić się przy ogrodzeniu, ewentualnie coś tam postawić. Z drugiej strony ta sama odległość i przeciągam sznurek, który wyznaczy linię ściany. Następny kołek wzdłuż murku, rozciągnąłem sznurek, trzymałem się równej odległości do płytek i starałem utrzymać kąt 90 stopni. Odmierzyłem długość ściany i przeniosłem wymiar tuż przy drzewie, wbiłem kolejny kołek. I tak wyznaczyłem kolejne ścianki, ustalając odległości miarką i trzymając się kątów prostych. W ten sposób wyznaczyłem podstawę domku, mogę sobie teraz wyobrazić wielkość oraz w miarę dokładnie wyliczyć ilość potrzebnych materiałów. Jednak zanim pojadę do sklepu, to wbiję kilka kotew. Odznaczam drugą stroną kwadrat na ziemi, dzięki temu łatwiej będzie trafić w środek. Wycelowałem i wsunąłem kotew w ziemię. Następnie przy pomocy drewnianej belki i młotka wbijam. Ustawiam, żeby to szło prostopadle do podłoża. I biję dalej do samego końca. Kolejne dwie kotwy w rogach, duży młotek, drewniana belka i idzie to całkiem sprawnie. Gorzej jak się trafi coś w ziemi. Wąską ściankę postanowiłem trochę wydłużyć, będzie więcej miejsca w środku i kotwy wbiłem po odsunięciu o kilkanaście centymetrów. Cały czas sprawdzałem, czy jest kąt prosty i czy wymiary między ściankami są przybliżone. Oczywiście drobne różnice mogą być, jednak z doświadczenia wiem, że im lepiej zachowam kąty, trzymam się wymiarów, to później szybciej i wygodniej zbuduję podłogi i ściany. Co do takiej techniki wbicia kotew, ja osobiście nie mam obaw, budowałem domek ze zjeżdżalnią i przetrwał niejedną wichurę, ale jak ktoś się boi, to można to zabetonować czy zrobić inaczej.
Obramówkę mam zrobioną, ale wsporników będzie więcej. Szło tak pięknie, aż sam byłem zaskoczony, że nie trafiłem w korzeń. Jednak tu, gdzie najmniej się spodziewałem, bęc i mamy przeszkodę. Udało mi się ją usunąć piłą szablastą z długim brzeszczotem. Skończyły mi się kotwy, trzeba dokupić, ale jeszcze te co są dobiłem mocniej, żeby weszły w ziemię. Poza tym wypoziomowałem, podłoże jest krzywe, z przodu domek będzie nieco wyżej, z tyłu kotwy są bardziej schowane. I tak wygląda obrys podstawy, na zdjęciu macie wymiary. Posiadając ten prosty rysunek wyliczyłem materiał, ile płyt, wkrętów, kotew, śrub.
I jadę do sklepu.
Jestem w Łodzi w Bricomanie i pierwsze co to odwiedziłem dział budowlany, gdzie jest mnóstwo płyt drewnopodobnych i na podstawę wybrałem płyty MFP o grubości 18 mm. W ogóle jestem ciekaw tych płyt, bo w porównaniu z OSB są w wyższym stopniu odporne na wilgoć, bardziej wytrzymałe na zginanie i rozciąganie, sztywniejsze, ale również są cięższe. Generalnie są trwalszym materiałem niż OSB, choć nie wyglądają, bo przypominają takie zwykłe płyty meblowe. Są też nieco droższe. Na podstawę będą potrzebne jeszcze kantówki, wziąłem kilka czterometrowych. Z działu budowlanego zamówiłem również inne materiały, ale żeby nie mieszać, to już może w kolejnym odcinku. Dalej odwiedziłem dział metalowy, gdzie wziąłem kotwy 90 na 90 oraz wkręty do drewna 4 na 60 mm i paczkę takich lepszych wkrętów tarasowych na końcówkę Torx. Na drugi dzień przyjechały płyty i kantówki, rozpakowaliśmy.
I wracam do pracy.
Wbiłem resztę kotew, a razem jest ich 21, rozstawione mniej więcej symetrycznie, co około 60 cm. Choć nie trzymałem się jakichś wytyczonych wymiarów, robiłem to bardziej intuicyjnie. Jedziemy dalej. Ustawiłem laser w poziomie, tak aby wyznaczał wysokość tuż nad kotwami. Przypomnę, że wcześniej wbiłem je również do poziomu i zaznaczam na belce, gdzie uciąć. Dociąłem, wsuwam w kotwę i identycznie zaznaczam i tnę kolejne klocki. Na nich oprze się później konstrukcja podłogi. Na wszystkie podparcia poszły mi niecałe dwie belki, 21 klocków, a wyszło coś takiego. Zostało mi sporo masy bitumicznej z montażu płotu, wykorzystam ją w tym projekcie. Nie wiem, na ile to zabezpieczy, zrobię na koniec test. Pokryłem klocki masą i zostawiłem do wyschnięcia. Wrzucam je do środka. Kolejna warstwa to będzie konstrukcja pod podłogę i zrobię ją z łat sosnowych impregnowanych 40 na 60. Ja dodatkowo zabezpieczę je masą bitumiczną. Zastanawiałem się nad innymi rozwiązaniami, np. konstrukcja stalowa spawana, jednak zostanę już przy drewnie. Na razie będę malował tylko spodnią część i układał łatę na belkach. Wyznacza ona linię zewnętrznej ściany, istotne też, żeby ta linia była prosta. Odmierzyłem i przyciąłem kolejną łatę. Pomalowałem również na łączeniu. Ustawiłem w kącie prostym i przykręcam wkrętami do belek w kotwach.
W ten sposób robię obramówkę wokół. Już wcześniej starałem się trzymać wymiary i kąty w czasie kotwienia, dlatego układanie łat to tylko formalność. Zgadzają się odległości, z kątami prostymi też nie mam problemu. Kolejna długa łata w poprzek, a robiąc konstrukcję brałem też pod uwagę długość i szerokość płyt. Planowałem, jak je później podocinać i ułożyć. I smaruję tą czarną masą, żeby zabezpieczyć przed wilgocią od gruntu. Długa ponad 3-metrowa łata w środek. Kontrola wymiaru, żeby było symetrycznie. I przykręcam. Dalej poprzycinałem dodatkowe wzmocnienia w poprzek, które zamontuję między łatami i również oprę na kotwach. Ustawiłem równo i prostopadle, poprzykręcałem do belek. Sprawdziłem poziomicą, wyszło to dobrze, jest poziom i płaszczyzna. Pokryłem łaty środkiem bitumicznym. I tak mam gotową konstrukcję, kratownicę, do której będę mocował płyty. Płyta MFP 18 mm waży 40 kg, jest 10 kg cięższa od OSB tej samej grubości i niemal dwukrotnie od płyty gipsowej tych samych wymiarów. Przenieść ją samemu to może być duże wyzwanie. Jednak są uchwyty do płyt, dzięki którym można zrobić to w miarę komfortowo, no trochę siły też potrzeba. Nie montowałem kotew ściśle pod wymiar płyt, choć akurat na szerokość pasuje 125 cm, to na długość muszę dociąć. Zaznaczyłem i przyciąłem piłą z prowadnicą. Położyłem na konstrukcji, pasuje niemal co do milimetra, kąty utrzymane. I żeby przykręcić tutaj później kolejną płytę, to muszę odciąć kawałek. Zaznaczyłem i przyciąłem fragment płyty. Mam jeszcze tego czarnego szuwaksu, pomalowałem nim płytę od spodu, może to w jakimś stopniu dodatkowo zabezpieczy przed wilgocią. Śrubami skręciłem belki z kotwami. Masa trochę przyschła, układam pierwszą płytę. Zaznaczyłem, jak biegną łaty, żeby łatwiej było trafić. Wkręty hartowane z końcówką Torx i przykręcam tak co około 20-30 cm do każdej belki wzdłuż i w poprzek. Zmierzyłem kolejną płytę, uciąłem. Krawędzie też zabezpieczę. Pomalowałem i układam na stelażu. Zaznaczam belki i przykręcam. No i dalej też wyjdzie z dwóch docinków, niestety nie da rady z całej płyty, to pole ma 180 na 135 cm, czyli na szerokość zabrakło 10 cm.
Generalnie mogłem zrobić tą podstawę nieco mniejszą i rozplanować ją pod wielokrotność szerokości płyt, czyli 125 cm, ale nie o to tutaj chodzi, ma być taki, jak sobie wymyśliłem. Choć jeśli zamierzasz budować coś podobnego, to możesz rozplanować nawet tak, żeby nie było docinków. No ale podstawa stoi sztywno, nic się nie ugina, nie trzeszczy, do podłogi jeszcze daleko, bo będzie ona grubsza, ale to już nie w tym odcinku. Teraz zrobię na koniec taki cokół, obramowanie, które później posłuży również jako stelaż pod ściany. Gruba deska tarasowa, tnę pod kątem 45 stopni, w miejscu połączenia zabezpieczyłem masą bitumiczną. Po ustawieniu od spodu równo z legarem łapię wkrętem, poziom i przykręcam. W ten sposób budowałem z desek cokół, przykręcałem wkrętami o długości 60 mm do legarów. Starałem się precyzyjnie ukosować, choć nie jest to łatwe. Ja czasem docinam te 2 mm dłuższe, bo zawsze można w razie co szybko skrócić.
I tak to wygląda. Na razie tutaj z przodu nie będę tego zamykał, żeby w razie deszczu nie zrobił mi się tutaj basen. Póki co, bo ostatnio dosyć sporo pada, będę przykrywał to folią.
To tyle na początek. Powierzchnia podstawy wynosi 6,5 m2. Macie rozpisane koszty tego etapu, 1000 zł za całość. No sporo za tylko podstawę takiego domku, same kotwy to 400 zł. Można to zrobić na pewno taniej. Jak mówiłem, wystarczyłoby położyć płyty chodnikowe na nie konstrukcję, ewentualnie wykopać, położyć folię, wylać i zezbroić beton. Zmieścimy się wtedy w kilku stówkach. No cóż, mi się zachciało tak i z efektu jestem póki co bardzo zadowolony. Co będzie się działo dalej, zobaczycie wkrótce. A na koniec test. Mam tu dwa kawałki płyt MFP i OSB tej samej grubości. Zanurzyłem je w wodzie. Dodatkowo zabezpieczony kawałek MFP. Efekty testu w kolejnym odcinku. Cześć!